Nasi chłopcy. Naprawdę? W Gdańsku. W polskim Gdańsku. Wystawa, która nazywa żołnierzy III Rzeszy naszymi chłopcami. Czy wyście kompletnie zatracili zdrowy rozsądek? Nasi chłopcy to nie byli ci, co służyli Hitlerowi. Nasi chłopcy to obrońcy Warszawy z 39. roku. To byli żołnierze Armii Krajowej. To byli cichociemni, harcerze Szarych Szeregów. Nasi chłopcy to był rotmistrz Witold Pilecki, który dobrowolnie poszedł do Auschwitz. To był August Emil Fieldorf, Nil, zamordowany przez komunistów, wierny Polsce do końca. I może nie nasz chłopiec, ale nasza dziewczyna, Inka, Danuta Siedzikówna. Nasi chłopcy to byli żołnierze wyklęci. Ci, którzy nie złożyli broni po 45. roku, bo nie chcieli żyć w Polsce zniewolonej przez Sowietów. A wy dziś próbujecie nam wcisnąć bezczelnie narrację, że nasi chłopcy to ci, którzy nosili mundur Wehrmachtu. Nie! I nie pozwolimy na to jako Polacy. To bezczelność, to jest chamstwo. I Gdańsk, który był świadkiem bestialstwa niemieckiego, dziś staje się miejscem relatywizacji historii. To się po prostu w głowie nie mieści. Jeżeli my dziś nie powiemy dość, to jutro obudzimy się w kraju, w którym kat i ofiara będą myleni. I powiem wprost, tak jak się powiedzieć powinno. To nie nasi chłopcy. To chłopcy Hitlera, a nasi chłopcy leżą w polskiej ziemi, z kulą w głowie, z nazwiskiem w sercu i orłem na piersi. I niech nikt, zaklinam, niech nikt nie waży się stawiać ich w jednym szeregu z tymi, którzy mordowali Polaków. Gdańsku, wstyd.